Witajcie moi drodzy na kanale Board Games TV. Od razu zachęcam Was do subskrypcji kanału, kliknięcia w dzwoneczek, żebyście pamiętali o kolejnych materiałach. A teraz chciałbym Wam przedstawić grę Smoothies od wydawnictwa Muduko. Gra, w której gracze wcielają się w kucharzy, którzy będą kręcili w blenderach właśnie tytułowe koktajle. Jest to gra kościano-wykreślanka od 1 do 4 graczy, więc zobaczcie, jak wygląda ta kompaktowa, mała gra na stole, jak wyglądają zasady. No i na koniec oczywiście kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam Was gorąco. Tak prezentuje się rozłożona gra Smoothies. Gra będzie wykorzystała również pudełko, czyli wieczko i denko musimy ułożyć obok siebie tymi dłuższymi krawędziami i w środku mamy narysowany kwadratowy i okrągły blender. Obok umieszczamy 7 kolorowych kości. Każdy bierze po jednym arkuszu do wykreślania, ołówek i jesteśmy gotowi do gry. W zależności od ilości graczy, gracze będą musieli wpisać odpowiednią liczbę, która będzie nam mówiła, ile minimalnie pól w rzędzie musimy skreślić, aby otrzymać za to punkty. Gra przebiega w kilkunastu turach i każda tura wygląda w ten sam sposób, że gracz aktywny będzie brał wszystkie kości, rzucał nimi nad mniej więcej tak po środku tych dwóch blenderów, tak żeby wpadły one do dwóch blenderów. Może się zdarzyć, że w jednym blenderze będzie mniej niż dwie kości, ewentualnie jakaś kość wypadnie poza blenderem, wtedy gracz musi ponownie rzucić kośćmi, żeby były zgodnie z zasadami. I kiedy to zrobi, przechodzimy właśnie do fazy aktywnego gracza. Aktywny gracz wybiera jeden z dwóch blenderów i następnie liczy, ile kości się w tym blenderze znajduje. Przypuśćmy, gracz wybrał kwadratowy blender, są 3, więc gracz musi w swoim rzędzie, na swoim arkuszu zaznaczyć od lewej do prawej, wykreślić 3 pola. Jak widzicie, są tutaj różne takie symbole, to są bonusy, które gracz będzie zdobywał. O tych bonusach za chwilę Wam powiem, ale powiem Wam od razu, że jeżeli gracz zakreśla jakiś bonus, umieszcza sobie, zakreśla sobie też taką prostą linią przy tym bonusie, że będzie mógł go wykorzystać. Kiedy gracz go wykorzystuje, stawia drugą linię, żeby był krzyżyk i korzysta z bonusu. Na początku każdy z graczy ma 3 startowe bonusy. Oczywiście te bonusy Wam powiem na koniec, co one znaczą. I następnie, kiedy gracz wybrał już, zaznaczył to, jaki blender wybrał, teraz musi wybrać dowolną liczbę kości, które tutaj znajdują i zsumować ich wynik. Może wybrać wszystkie, może wybrać dwie, może wybrać jedno, w zależności jaki rząd kolumnę potrzebuje. No i przypuśćmy, gracz, no niech weźmie wszystkie. Ma tutaj 6, 8. Patrzy ósemkę na kolumnie 8, zaznacza teraz wszystkie kolory w tych kości, które dają mu wynik 8. Czyli na Czerwonym polu, zielonym oraz pomarańczowym stawia krzyżyki. Teraz, kiedy gracz to zrobi, oczywiście kiedy gracz otrzymuje bonus, zaznacza go. Jeżeli jest to gwiazdka, no to od razu gracz stawia sobie, zaznacza, zakreśla sąsiednie pole, które przylega właśnie do tej gwiazdki. Natomiast jeżeli zakreśli w kolumnie 7 albo 14, będzie mógł zakreślić dodatkowe pola, które nie są polami premiowymi, czyli jakieś puste pola. Teraz, kiedy gracz aktywny już swoją kolejkę skończył, przechodzimy do graczy pasywnych, czyli gracze wybierają teraz jedną z dostępnych kości w drugim blenderze, którego nie wybrał aktywny gracz, i gracze po prostu zaznaczają sobie tą wartość w takim kolorze na swoim arkuszu, czyli na przykład żółta trójka i gracz sobie to zaznacza. I przechodzimy do kolejnej tury. Gracz aktywny znowu rzuca kośćmi i gramy tak do momentu, kiedy spełnimy warunek końca gry. I koniec gry jest w momencie, kiedy każdy z graczy osiągnie lub przekroczy ten oto obszar na tych dwóch blenderach. Wtedy gra się kończy i będziemy liczyli punkty. Ale zanim przejdziemy do punktów, omówię Wam, jakie mamy jeszcze bonusy w tej grze. Teraz chciałbym Wam powiedzieć o tych bonusach, których Wam obiecałem, że Wam wyjaśnię. Jeżeli, tak jak mówię, przypomnę, jeżeli gracz zakreśla pole z bonusem, od razu stawia kreskę przy tym bonusie, zaznaczając, że ten bonus ma. Jeżeli korzysta z tego bonusu, zakreśla drugą kreskę, tworząc taki oto X i mamy zaznaczone, że ten bonus został wykorzystany. I jakie gracz ma bonusy? Gracz aktywny będzie mógł przerzucić wszystkimi bądź wszystkimi kośćmi z jednego blendera. Tutaj mamy gracz, który jest graczem pasywnym, będzie mógł wybrać sobie jeszcze jedną dodatkową kość z blendera, którego wybiera. Tutaj gracze wszyscy będą mogli sobie zamienić kolor jednej z kości. Następnie mamy wartości minus 1, plus 1, minus 3, plus 3. Te liczby dają nam możliwość zmieniania wartości na kości, czyli gracz na przykład miałby zieloną czwórkę, może skorzystać sobie z tego i będzie to jedynka, tak? Albo tutaj plus, czyli będzie siódemka. Natomiast te dwa bonusy powodują, że gracz, kiedy korzysta z tego bonusu, kiedy wybiera blender, może skreślić o jedno pole mniej niż może. No i kiedy, mówię, gracze już skończą grę, spełnią warunek, otrzymają punkty. Jak te punkty wyglądają? Gracze będą sprawdzali, czy spełniają warunek, który zapisali na początku gry, czyli minimalna liczba pól w rzędzie w danym kolorze. Jeżeli gracz skreślił 7 bądź więcej pól, jeżeli gramy w dwie osoby, to liczy, dostaje tyle punktów za ten rząd. Jeżeli gracz ma najwięcej skreślonych pól w żółtym i pomarańczowym rzędzie, otrzymuje po 3 punkty, które zapisuje w tym oto miejscu. Dodatkowo gracze Dostają punkty za klientów, czyli za każdy pełną kolumnę skreśloną gracze otrzymują 5 punktów. Natomiast jeżeli gracz nie ma żadnego skreślenia w kolumnie, otrzymuje za to ujemne punkty. Ujemne punkty gracz również otrzyma za blendery. Jeżeli gracz ma skreślone te pola, otrzymuje odpowiednio ujemne punkty za te właśnie szare pola. No i gracze, kiedy sumują wszystkie punkty, gracz, który tych punktów ma najwięcej, wygrywa grę. Gra Smoothies naprawdę bardzo kompaktowa, lekka, przyjemna, szybka gra kościano-wykreślanka. Więc jeżeli szukacie takiej gry, to od razu możecie sobie się nią zainteresować. Gra kosztuje niecałe 40 zł, więc to myślę nie jest jakiś duży koszt, a naprawdę gra może się spodobać. Jest kolorowa, bardzo ładnie wykonana, zasady są bardzo proste, przystępne. Oczywiście dają też możliwość troszeczkę do pokombinowania, ale nie jest to aż tak mocno rozbudowane, więc osoby, które szukają czegoś bardziej, w którym mogą się wykazać jakimiś kombosami, tu tego nie znajdą, to są bardzo proste rozwiązania. Po prostu dostajemy jakiś bonusik, który po prostu nie za bardzo wpływa na jakiś większy kombos, ewentualnie tam możemy jedno, dwa pola więcej zaznaczyć i nic więcej. Niemniej jednak, jeżeli szukamy jakiejś właśnie prostej wykreślanki, którą załapią najmłodsi gracze, bo tutaj jest od 10 roku życia, myślę, że spokojnie i młodsze osoby w tą grę dadzą sobie radę. Jeżeli po prostu umią policzyć do 14, umią sumować te kości, no to spokojnie sobie dadzą radę. Więc Smoothies, no przyjemna turlanka, taki filerek, który może zapełnić jakąś dziurę między większymi tytułami. Niemniej jednak jakoś mnie nie porwał. Zagram, jeżeli będzie okazja, ale jednak moim zdaniem wolę te rzuć na tacę, tam jest więcej do pokombinowania, mi się bardziej tam ta gra podoba. Ta jest w porządku, ale te głowy nie urywa. Warta spróbowanie, a rusz może Wam się spodoba. Także na dziś to wszystko. Zapraszam Was gorąco na kolejne materiały, na kolejne recenzje. Zapraszam Was również do polubienia naszego profilu na Facebooku. No i oczywiście trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.